Dzień dobry, jesteśmy na konferencji PSEW w Świnoujściu, a ze mną Grzegorz Chodkowski, wiceprezes Offshore Development Poland RWE. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, jak RWE widzi rozwój offshore wind w Polsce po pierwszej fazie? Czy aukcja w 2025 roku jest możliwa?
Tak, jeśli chodzi o dalszy rozwój offshore'u w Polsce, uważamy, że niezbędne jest i kluczowe jak najszybsze rozpoczęcie przygotowań projektów tak zwanej drugiej fazy. Jeśli się to nie zadzieje, w konsekwencji możemy mieć do czynienia z luką inwestycyjną, a także z luką, jeśli chodzi o portfel generacji w polskim systemie elektroenergetycznym. Aukcja 2025 roku jest jak najbardziej możliwa i zdecydowanie ważne, żeby się odbyła. Uważamy, że aby zapewnić minimalną ilość projektów, które mogą do tej aukcji przystąpić, istotnym jest zawiązanie strategicznych partnerstw, jak również kolejnym bardzo istotnym czynnikiem jest wyznaczenie tak zwanej ceny maksymalnej. Na tym teraz pracuje administracja rządowa. Tutaj zwracam uwagę na czynniki związane z makroekonomią. Obserwujemy znaczący wzrost kosztów, porównując dziś do okresu przed agresją Rosji na Ukrainę. Rosnące stopy procentowe, przez co wyższy koszt kapitału powodują, że ta cena maksymalna musi odzwierciedlać faktyczne koszty.
Jak RWE radzi sobie z ograniczeniami po stronie łańcucha dostaw? Wiemy, że projekty, które wygrywają w aukcjach, muszą być zrealizowane maksymalnie w przeciągu 7 lat, co już dzisiaj, kiedy patrzymy na rynek globalny, stanowi bardzo duże wyzwanie. Czy możliwa jest realizacja projektów drugiej fazy na czas?
Patrząc na projekty drugiej fazy, które będą przedmiotem przyszłorocznej aukcji, jest to trudne już dziś, aczkolwiek nie niemożliwe. Posiadamy obecnie w pipeline ponad 25 gigawatów projektów, do których już mamy pozyskane prawa. Wśród tych ponad 25 gigawatów około 2,5 giga jest już w budowie. I jest to szalenie istotne z perspektywy tego, co chcemy zrobić w Polsce. Mam na myśli zabezpieczenie supply chainu. Jako RWE realizujemy to poprzez dla kluczowych komponentów i usług, poprzez zawieranie umów ramowych. Dla przykładu umowa ramowa z firmą Jan de Nul na czarter wysokospecjalistycznych statków na potrzeby instalacyjne, lub też niedawno zawarta umowa z konsorcjum Hitachi i Aibel na systemy HVDC.
Dzięki temu jesteśmy w stanie zabezpieczyć kluczowe komponenty, ponieważ tak naprawdę obserwujemy globalną konkurencję. Każdy z krajów z dostępem do morza rysuje plany, jeśli chodzi o morską energetykę wiatrową, głównie do końca tej dekady bądź do końca 2040 roku. Widzimy olbrzymie spiętrzenie, przez co popyt znacząco przewyższa podaż. Jeśli chcemy, aby w Polsce jakby kontynuacja offshore wind i aukcji 25 roku w okresie 7 lat zakończyła się sukcesem, ponownie istotnym jest nawiązanie strategicznych współpracy, aby już teraz zabezpieczać te kluczowe komponenty i usługi.
Rozwój morskiej energetyki wiatrowej to jest niewątpliwie olbrzymia szansa dla polskiej gospodarki. Nowe miejsca pracy, szansa na bardziej zielony miks energetyczny. Ale to nie tylko szansa. To również konieczność realizacji tych projektów z poszanowaniem środowiska naturalnego i we współpracy z lokalną społecznością. W jaki sposób RWE realizuje swoje inwestycje w offshore, aby te projekty były realizowane w zgodzie z zasadami zrównoważonego rozwoju?
Dla RWE jest to bardzo istotny czynnik. Też pochwalę się, że jako międzynarodowy koncern wdrażamy szereg innowacji, między innymi właśnie skoncentrowanych na zrównoważony rozwój i poszanowanie środowiska. Dla przykładu już zastosowaliśmy jako pierwsi na świecie tak zwane recyclable blades, czyli łopaty, które będą poddane w przyszłości recyklingowi, łopaty turbin wiatrowych, które już pracują na morskiej farmie Kaskasi w Niemczech. Takie samo rozwiązanie planujemy w projekcie obecnie w budowie farmie o nazwie Thor na wodach duńskich. Dodatkowo wdrażamy również dla projektu Thor tak zwany green steel, jeśli chodzi o wieże turbin wiatrowych. One będą się charakteryzowały mniej więcej o 66% mniejszym śladem węglowym w stosunku do klasycznej linii produkcyjnej tego komponentu. Zwracamy na to dużą uwagę. To samo jakby staramy się realizować w Polsce. Współpracujemy z lokalnymi społecznościami, zamontowaliśmy kosz na potrzeby wyławiania plastiku chociażby w porcie morskim w Ustce. Wspieramy również edukację tych najmłodszych, czyli przyszłych kadr, które są tak, tak bardzo niezbędne dla rozwoju tego sektora. Natomiast również wdrożyliśmy program tak zwanego reskillingu, nie akurat dla środowiska górniczego, jak obserwujemy na rynku, ale dla środowiska rybackiego. Zrekrutowaliśmy określoną ilość przedstawicieli tej branży, która przeszła certyfikowane szkolenie i ma szansę rekrutować się do naszej firmy, chociażby jeśli w Polsce, to na dzień dzisiejszy w branży lądowej wciąż energetyki wiatrowej, ale licząc w przyszłości, że będzie to kadra dla offshore.